Ach, skąd my to znamy? Uczymy się na wszelkie pozycje, sposoby, a nawet ćwiczenia. A słyszeliście o takim czymś jak smartfon?
Ty, a wziąłeś książkę z biologii? No, a wziąłeś książkę z biologii?
No wziąłem. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.